Witam ponownie. Pozdrawiam chłopaków nakakane. Widzę, jakieś zrzuty leżą na polu. Idziemy zobaczyć, co to jest. Roman, twoje pole. Będzie tu kursowały. Jakieś maluszki pewnie leżą. O, dojrzałem je przez lornetkę. Już dwa mam. Dzisiaj niedziela. Leży tyka. Wszędzie ponasrywane. O kurde, słuchajcie, to leży chyba para. Patrzcie. Para. Już nikt nie chodził za zrzutami. No. Po co takie maluchy zbierać? Ale mi się trafiło. Raz, dwa, trzy, cztery. Ósmaki. Patrzcie, jak położone. Patrzcie, jak położone. I tu są te dwa wcześniejsze moje, które podniosłem. O, tak położył. Kurde, aż sobie zdjęcie zrobię.